Cześć, witajcie, tutaj ja, theromanek100 i dzisiaj znowu gramy w GTA San Andreas. W ostatnim odcinku żeśmy armię okradali, a w tym odcinku będziemy robić kolejne misje. Jeszcze dokładnie nie wiem jakie, ale zaraz to się wszystko okaże. No i oczywiście wpierw pójdziemy po broń. Przepraszam, jeżeli w ostatnim odcinku ze Star Warsów mój głos był taki skrzeczący, mam nadzieję, że teraz tego nie będzie. Nie sprawdzałem, tak więc może znowu taki być. I teraz już musimy niestety robić, niestety czy stety robić misję dla Big Smoke'a. Ja muszę sobie kamerkę zmienić. Taka czy jeszcze bliżej? Dobra, będziemy, biegamy z taką, będzie się lepiej celować. O Jezu, przydałby mi się jakiś wozek. Może coś mam w garażu, bo tutaj jakiś rower stoi. Zawsze stał, a nie stoi. Szkoda. Tak, a może samochód Raidena pożyczymy, co? No, może skurwysyny pochowali. Co ja tam? Dobra, jedziemy tym BMX-em. Nie wiem, czy to nie to jest początek gry, trudno. No nie wiem, jak to mi się będzie od Big Smoke'a. Może centrum handlowe? A nie jestem pewien. Mam nadzieję, że się wyrobię w te 15 minut. Bo jeżeli nie, to będzie niesłychanie. Dokładnie, tak. Czemu tutaj... Aha, on zaparkował, dobra. Nie szczaiłem. Ale kurwa, zaraz będzie przednie koło. Dobra, no i to ciśniemy. O, a, to jest o kurde, to jest czasami ciężka misja.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? <laughs> Yeah.
I know. Hey. Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
What's up? What's up, man? Wanna go to prison? What? <laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
No i tutaj już wsiadam i jedziemy właśnie po OG Locka do więzienia. Nie wiem, czy mi się ta misja może uda, tak więc może być kilka. 8. No tak, ja jestem najlepszy.
CJ, you good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little late.
Don't worry about it.
Dobra. Ej, mi się chyba klawisze tak lekko przycinają.
Hey, it ain't Jeffrey no more.
Nie mam takiej pewnej kontroli.
It's OG Loc.
No, coś dziwnego
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
jest. Dobra, ale jedziemy w każdym razie.
I see. And what do you do?
O Jezu, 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 jak ja dawno w to grałem.
Anything he can be thrown in jail for his career, joyriding, fines, and some other bullshit.
Ostatnio... Nie, dobra, nieważne.
Chociaż czuję, że mi to łatwo nie pójdzie. Ta misja, jeżeli ktoś wie, no to... O. Naprawdę za pierwszym razem, jak ja grałem w ogóle pierwszy raz w GTA San Andreas, to się męczyłem z tą misją. Ojej, jeszcze trochę. Z pół godziny czy więcej.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrating like he banging.
Think he hard.
<laughs> Boy, I tell you.
Got it. <laughs> I know that fool can't be serious.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
My bad. How was it, though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhyme. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Fool.
No dobra, i jedziemy do domu Freda. Ła, no znowu, kurde, źle jeżdżę.
What's your plan? Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad.
No dobra, czyli teraz się zajmiemy misją.
I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
I musimy jechać właśnie do tego domu.
Just a stepping stone to greatness.
I to jest ogólnie misja 99 ścigać na motorze. Będziemy gonić tego właśnie Freddiego. No i tak, cóż ja mogę mówić, kiedy tak bezsensownie będę jeździł podczas tej misji. Nie mam do tego pojęcia, co mogę mówić. Nie wiem, jakoś czegoś, co musiało się za bardzo z wami podzielić. Ogólnie teraz będzie <laughs> długi weekend taki, ten czerwcowy. Będzie ogólnie Boże Ciało. Tak więc będę siedział w domu i myślę, będę przesyłał wtedy właśnie filmy. No i dobra, już prawie dotarliśmy. To jest taki fajny klub, ale do niego może kiedy indziej. I wjeżdżamy.
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
Jest gangsterem, ale śmieszną.
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Hey, I stick with Jeff. I mean, Loc.
Okay, cool. I'll see you guys back on the set.
No i ci zadzwoń dzwonkiem. Oczywiście, bo czym innym może zadzwonić jak nie dzwonkiem. <laughs> Dobra.
Freddie, I've come for you, you motherfucker.
Dzyń, dzyń.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside.
No i uwaga, uwaga, uwaga.
I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
Hej gangster, ale śmieszne.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
No i ogólnie teraz, o patrzcie, on tutaj zawala na tym motorku, a my zawalamy na tym motorku.
Hey, motherfucker's making a run for it. Hey, Lo, get back here, nigga. You Crazy. Hey, yo, back off me, CJ.
Musimy go ścigać.
I gotta protect my rep.
Co jest czasami trudne, bo jak ci motor gdzieś spadnie, albo jeszcze ci najgorzej OG Loc gdzieś ci spadnie, no to już koniec. Cześć. Strzelaj w niego, strzelaj, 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 strzelaj.
Love roller coaster.
Jest stare krótkie cięcie, mamy weszła do pokoju, tak więc już kontynuujemy i co tu się stało, dobra.
Go hire players. They some players, y'all. If you heard a woman screaming that song, that's because I exposed myself to her. Oh, ain't I cute?
No strzelaj w niego, strzelaj.
I'm a creature feature.
O, tutaj trzeba uważać, bo tutaj zarzuca. Dobra. Żyjemy. Póki co żyjemy, czyli jedziemy dalej. Nie będę w niego strzelał, nie marnuję tam amunicji. I tak w końcu trzeba będzie go zniszczyć. Aha, i tutaj... O, właśnie, tutaj trzeba tak o.
The Hendersons are getting a new fence.
Może... O, shit! Ja się tu boję szybko jechać. Ja go nie zgubię, a... O właśnie, jeszcze już mnie we mnie zarzuca.
Need a home loan fast? At the American Bank of Los Santos, we'll help you get the debt you need to make life easier.
Zawalił jeden samochód. Wow, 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 jak mnie tutaj w ogóle zarzuca.
We'll show you how to look richer and be poorer.
<laughs>
Your home is your equity.
I thought you were keen, coupon.
What exactly are you saving it for?
O, okej, jedziemy.
You need to impress people fast, not in 20 years.
Jedziemy, jedziemy. Tędy.
It's only a risk if you get into money troubles or the economy changes, which doesn't seem likely.
Do góry. Uliczkiem. No i go gonim, gonim, gonim.
We know living in the suburbs is constant competition.
No tam ludzie on potrąca. Dobra, dobra, hamuj, hamuj.
You're defined by your lawn and your siding. Call American Bank of Los Santos.
O, bo i tutaj jest chyba najgorsza moim zdaniem część.
We need to Now that the kids have moved out and have drug problems of their own, maybe it's time to install a luxury marble wet bar.
Sam w niego trochę może postrzelam. Jakby ci, kurde, oni nie mieli takiego zera. Fuck. No o, shit. No to dobra, chyba po misji. Szybko, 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 szybko. Bo już on czuje, że nam uciekł.
Today.
Gonimy dziada. Dobra, chyba jeszcze nie wszystko stracone. A jeszcze jedna taka gleba zaliczę, taką glebę zaliczę, no i koniec misji. Bo już go wtedy bym nie dogonił, a tak to jeszcze na szczęście dogonię. Dobrze, nie będę musiał powtarzać nagrywania. A, hamuj, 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 hamuj. To już trzeba zjechać. Dobra, i teraz uwaga, o, po schodkach.
Wrapping his funky tentacles around you with Maze Twilight.
Muszę zacząć jeździć trochę spokojniej, już tam widzicie, raz przywalił. Cud, że to się nie skończyło restartem misji. Ach, teraz tylko ładnie mogę postrzelać. Jedziemy tak jak on. Tu jest też w ogóle hardkorowe zjazdy. I teraz tutaj wjeżdżasz, no nie? Tak, więc ja sobie tutaj tak opojadę. I teraz on tutaj zakręca. Jedzie tu. Z tego tutaj sobie wymienię tym Cluckin' Bella. Wow! What? Czemu ten samochód rozdupcyło? What the fuck? Musiałem mu chyba w bak trafić. Jezu, jakiego ja mam cela. Jaki kurwa snajper. Jak się... O no i bym się wjechał. Żeśmy kółko zrobili.
Ale jeszcze go ścigam, jeszcze go ścigam. Nie! Dobrze nie rozwinąłem jakiejś prędkości tutaj. Dobra, koniec. Tutaj już jest animacja i tutaj trzeba będzie go tylko zajumać.
He's broken my heart. Get him, boy.
Yo, I will kill that loudmouth motherfucker. Yo ass.
Okej, udało się. O!
You ain't say a damn thing, CJ.
Nawet osiągnąłem level.
Was you lonely, Loc?
Uhuhu.
Hey, I like a nice mustache myself.
Fajnie. Dobra, mi się udało, już tylko musimy tylko odwieźć tego złamasa do
Real, unlike you fake ass motherfucker.
Come on, gangster.
jego chaty i...
Let's get back to the grove.
Znaczy nie do jego, tylko do jego roboty.
No, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
I czuję, że będę musiał podzielić ten odcinek na party, gdyż ta misja może była
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing.
nawet trochę dłuższa.
Let's roll.
Ale trudno, i tak on może pewnie, nie wiem, zobaczymy, bo mama jak mi weszło do pokoju, to nie wiem, czy ja tam nie zrobię
Hey, take me to the Burger Shot in Marona Beach.
You're the boss.
cięcia. A i tak na wszelki wypadek ja to zawsze wolę wziąć samochód, bo to nigdy nie wiadomo, jak to się stanie.
'Cause I'm keen with the keen on a
Raz tak miałam, przeszedłem kurwa misję, nie, musiałam spaść potem z tego motoru, tak więc lepiej tutaj wsiąść po prostu.
mission like a super sexy baby.
I oczywiście wtedy mi spadł OG Loc i tam spadł z tej autostrady i on się oczywiście zabił, bo to ciota w ogóle HP nie ma.
Well, I got 17 on the way.
I tak się ta misja skończyła i
Did that here.
Because I did it in the joint, it's real now.
żem się gdzieś udupił.
Yeah, yes it is.
Dobra, gram dalej.
Gangster.
Do Burger Shota go wieziemy i to jeszcze na drugi koniec oczywiście miasta, dlatego nie wiem, czy się wyrobię. Tak więc nie wiem, czy się nie pożegnam po prostu przed chatą. Znaczy zanim dojadę po prostu na Grover Street. Albo zrobię cięcie, dojadę do Grover Street i wtedy najwyżej byśmy coś tam ugrali jeszcze. Tak więc gramy jeszcze. Jakby co, to znowu podzielimy to na dwie części. Jak to ostatnio zrobiliśmy. I no i tak. A może jak nas tak raz, ale wątpię już, nawet może już jest 20 minut, już nie wiem, nie wiem, nie mam takiej orientacji, już nawet nie patrzyłem, która była godzina, jak zaczynałem nagrywać. Nagrałem to, bo mi się nudza i nie wiem, co robić.
This is the Isley Brothers. Y'all might call them the Isley Brothers, but I call them the Isley Brothers between the sheets.
A i kres może będę miał co no właśnie wrzucać na ten.
I want to get you.
Mam już dwa filmy do wrzucenia przez ten dłuższy weekend, tak więc myślę, że to spokojnie tam obrobię i wrzucę wam.
Between two sheets. The party's non-stop. The party's universal in all of us.
I potem jeszcze pomyślimy. A, i ogólnie dogadałem się z Dawidem, takim gościem. I link do jego kanału będzie w opisie i być może w poniedziałek, ten co będzie po weekendzie, nagramy z nim Survival Games z Minecrafta. Tylko jeszcze nie wiadomo, czy to i u mnie to się najprawdopodobniej pojawi pewnie wtedy we środę, a u niego to już nie wiem, bym się musiał go spytać. Tak więc ogólnie spodziewajcie się czegoś takiego. Zarówno u mnie, jak i u niego. Link do jego kanału jeszcze raz mówię w opisie.
Thanks for the ride, CJ.
I tam sobie obejrzyjcie
Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure.
jego profil.
I see you around.
No dobra, no to koniec misji.
Like a quarter pound. Later.
I teraz zrobimy coś takiego, co się nazywa chyba krótkie cięcie. Ja sobie wrócę do domu na Grover Street i tam już się spotkamy, tak więc cięcie. Dobra, już jestem, jak widzicie, już tutaj dotarłem, nic dziwnego po drodze nie działo, tak więc będziemy kończyć ten odcinek. Ja już tutaj tylko szybko to zapiszę to. Tak. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie, no i do kolejnych odcinków z GTA lub też ze Star Warsów, zależy, co mi się będzie po prostu chciało nagrywać. Tak więc na razie, cześć wam i czołem. Pa, pa.